Panie fotografie, jaki wynik dzisiaj będzie?
Dzisiaj? Podejrzewam, że będzie 8-0.
8-0 dla Piasta.
8-0 dla Piasta.
No dobrze, zobaczymy. Mnie bardziej interesuje, jak po kontuzji, raczej w trakcie kontuzji.
No, dzisiaj byłem u lekarza i niestety niedobra wiadomość. Jeszcze muszę miesiąc przynajmniej czekać.
Jeszcze co najmniej miesiąc przerwy od grania, tak? No to trzymamy kciuki, Czaruś, za twoje zdrowie.
To wygra mecz! Piast! Przerwy? 3?
No do przerwy 3, czyli jak twój typ, myślisz, że się sprawdzi?
To jeszcze... Oczywiście, jeszcze 5 bramek to jest kwestia.
No to czekamy, jeszcze 45 minut przed nami. A strzelec dwóch bramek już na ławce, wcina wafla. Jak tam wrażenia po pierwszej połowie?
Bardzo dobrze. Niestety piłka skakała, ale tak to myślę, że jest ok.
Ale komu tam skoczyła piłka głównie?
Wszystkim skacze.
W ostatniej sytuacji 0-9, a obstawiałeś 0-8.
No właśnie mój wynik 0-8, ostatnia sytuacja i nie wiem, kto bramkę strzelił i kupon nie wejdzie i proporczyka nie wygram.
Bramkę strzelił Gołąb.
O, mój kolega ulubiony z Zagłębia. <laughs>
Ale fajna bramka między nogami bramkarza. Udało nam się to nagrać, także to będzie też w kulisach.
Tak. Mam nadzieję, że następnym razem wynik wytypuję poprawnie, wygram proporczyk, ale każda bramka cieszy, każde zwycięstwo Piasta, także do przodu, hej Piast.
Tak jest, zapraszamy do obstawiania wyników meczu. Przed każdym meczem trzeciej ligi można wygrać proporczyk.
Tak, i do wygrania jest proporczyk, polecamy.
Trener Michał Radziszewski, jak wrażenia po meczu?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak się powinno grać takie mecze.
Pierwszy mecz na 0 z tyłu, prawda?
No, czekaliśmy długo.